Witam ponownie w Zagrajmy w Mass Effect trzy. Kiedy zrobiłem znów grę, co wywaliło mnie z promu, co jest dziwne, ale Kaidan i tak może kucać. Haha, haha, a, Kaidan. No dobra, jesteśmy na Marsie. O, to jest fajny widok. Takie chmury i tam burza. No dobra. Zobaczmy, czy coś tutaj jest do zwiedzenia. Oczywiście, że nie ma nic tutaj do zwiedzenia. Ej, koło.
Damn, that's a huge storm. Looks a lot bigger in person.
Pretty average for Mars, actually.
I'm glad you're so optimistic.
Hmm.
Yeah, we've got Reapers invading Earth, the station here is offline. A little dust storm seems like the least of our worries.
No tak.
Fair enough.
Ech, to Kaidan jest i James, to Kaidan jest i James. Jeden to mięśniak, a drugi to gej. To Kaidan jest i James, to Kaidan jest i James, to Kaidan, to Kaidan jest i James, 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 du, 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 du. I tak, James robi za mózga, bo, ponieważ Kaidan jest Kaidanem. Eee, idziemy, ty, tam trzeba iść, to my idziemy tutaj. Wii! A, to są te panele słoneczne. I coś mi wiercą za ścianą, to na pewno nie jest dobry znak. E, nie mogę tutaj wejść. Ale tak jak mówiłem, zboczenie. Tak, tak, wciśnij V, aby wyświetlić, e, wyświetlić e, cele misji. Ale moim celem jest przedstawienie wam drona Jacusia. Oto dron Jacuś. Mars był cichą i czerwoną planetą, pomyślał dron Jacuś. Fajnie jest być martwym, pomyślał dron Jacuś. A tak na serio to się nie zdecydowałem jeszcze na takie prawdziwe imię. Ale dron Jacuś brzmi fajnie. To tak jak w bajkach. O, patrzcie, coś mnie atakuje, pomyślał dron Jacuś. Na pewno jest to przyjazny obcy. Niestety, dron Jacuś był w błędzie. Wydaje mi się, że tędy trzeba iść. Hop.
What's that?
He's Alliance. Sergeant Reeves. Didn't put up a fight before he died.
Something's not right here. Keep a low profile till we know what's going on. Roger that.
Roger, roger. sto pięćdziesiąt expa tylko za wciśnięcie V. Mm, modliszka. Zmienię ekwipunek. Eee, what the fuck? Eee, pistolet ma ciężkie pistolety, widzicie. Predator. Puste. Eee, tutaj. Puste.
Eee, mściciela tutaj mogę, to, to mogę modliszkę, świetnie. A wam nie będę nic zmieniał. Przy okazji nadal będę... Właściwie... Przy okazji nadal będę chomikował punkty. E, gdzie jest? Hihi. Ha, mam snajperkę, a wy nie. No, przy czym, gdzie jest mój predator? Pu, pu, pu. Jednak będziemy z predatora korzystać na razie. Wydaje się być bardziej... To wcale nie wygląda mi na walkę. Ale... Uuu, a to co?
Holy shit. They're executing them.
A, a w sumie... To w takim razie pobawimy. Co to jest? Bariera. To w takim razie pobawimy się w snajpera. Mogę przybliżyć? Nie mogę przybliżyć. Hmm. Szturmowiec, szturmowiec, sztur...
Take them out.
A.
They know we're here now.
<laughs> A. Cerberus? O. Wiecie co? Dronie Jacusiu! Dronie Jacusiu. Ciekawe co tutaj... Cer... O tak, nie zrobicie nam krzywdy. Żebym ja dostawał pieniążka za każdym razem, kiedy to słyszę. No ale skoro... Skoro on tak... A dobra, nie mogę, bo coś. No wyjdź. No, ale mi ciężki pistolet. No, no dobra. Ty giniesz. Ty dostajesz tym i giniesz. I przeładuję sobie broń. Ba, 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 ba. Być tak blisko ciężkiego pistoletu to nie jest dobry pomysł, mój drogi. To już wszyscy? No okej. No to była dosyć prosta walka.
Those guys were Cerberus, weren't they? Sure looked like it.
Cerberus, what are they doing here on Mars?
Good question.
Pewnie chcą przejąć.
You don't know. I'm not with them anymore, Kaidan, if that's what you're asking.
It wasn't, but you have to admit, it's a bit, uh, convenient.
What the fuck, Kaidan? Naprawdę. Jeśli będę miał możliwość, wyrzucę cię z tej drużyny, naprawdę. Ale spójrzmy, tutaj nic do przeszukania, tutaj nic do przeszukania. I tu nic do przeszukania. Podoba mi się kolorystyka Cerberusa. Bo wiecie, takie, taki biały. Głównie biały, lubię biały kolor. E, nic tutaj nie ma.
Eee,
Look out!
co, gdzie? No, pewnie tu. To nie jest zbyt dobre miejsce. Czekaj, czy to jest granat? Au, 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 au. Shepard! Chowaj się! Chopie. A ty masz drona. To bardzo uprzejmi ludzie, pomyślał dron Jacuś. Po czym poraził ich prądem, ponieważ tak został zaprogramowany. Ha! Spalenie to fajna zdolność. Co to już?
Doesn't look like they came here in force.
To już wszyscy?
Yeah, just a few vehicles.
Must have had help from the inside.
You could be right.
No way they could take this facility with anything less than a full battalion.
No to tak, to raczej wygląda na, wewnę- na wewnętrzną robotę. Inside job.
Commander, I thought you told Cerberus to screw off after you wiped out that collector base they were after. That's exactly what I did.
Yep.
Well, one thing's for sure. They're no friend of the Alliance. Agreed.
Pewnie w The Illusive Man to się przetłumaczy. To się tłumaczy na... Nie mam zielonego pojęcia, jak to przetłumaczyli na polski. Człowiek iluzja? Załóżmy, że przetłumaczyli to człowiek iluzja, albo iluzoryczny człowiek. To pewnie chce tego, po co my tutaj jesteśmy, co odkopali na Marsie, bo wydaje mi się, że musi być jakieś wielkie znalezisko. Naprawdę, irytuje mnie, że on cały czas z wyciągniętą bronią. Czy jest guzik odpowiedzialny za schowanie broni? W Mass Effectie dwa był. Eee, schowaj broń na przykład. Nie, najwidoczniej nie można mieć... Ach. Ja wiem, że to ma sens, ponieważ trzeba być przygotowanym zawsze, no ale come on! Winda. Poza tym dziwi mnie, że nie ma żadnych rzeczy takich pobocznych do przeszukania. Naprze- naprawdę, w Mass Effectie jedynce i dwójce była tego masa.
Shepard, I need a straight answer.
About what?
Do you know anything about why Cerberus is here?
What makes you think I know what they're up to?
You work for them, for God's sakes. How am I not supposed to think that?
Ach, Kaidan, Kaidan.
We joined forces to take down the Collectors. That's it.
There's more to it. They rebuilt you from the ground up. They gave you a ship. Resources.
Let me be clear. I've had no contact with Cerberus since I destroyed the Collector base. And I have no idea why they're here now or what they want. Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since.
Sorry, Shepard. It's just that...
Oho, no to teraz... Poza tym dziwi mnie, że nadal mam tylko dwie opcje, a nie na przykład trzy. Ale tak, teraz jest dobry moment chyba, żeby wspomnieć, że komandor Shepard był tak naprawdę w areszcie domowym, a James był jego strażnikiem. Ale wiesz co, Kaidan, screw you.
You don't trust Cerberus? Fine. But I'm done explaining myself to you.
Yep. Nie mam powodu, żeby nie być opryskliwym dla Kaidana. Najmniejszego powodu. O, patrzcie, więcej Cerberusa.
Are we clear?
Perfectly. I didn't mean to.
Łuptiduda. O, Liara. Naprawdę w szybie wentylacyjnym. Użyj biotyki. Liara. Biotyka. Nie, najwidoczniej biotyka jest jej rychło w czas. Bo to nie jest tak, że mogła to zrobić wcześniej. Give in to your anger. Ach, Liara, przeszła taką drogę od Mass Effecta jeden.
Easy there, Lieutenant. She's with us.
Z niewinnej pani archeolog stała się zimną suką.
Shepard, thank the goddess you're alive.
You too, Liara.
I was so worried when the reports came in. I'm sorry about Earth.
Yeah. It was hard to leave like that.
Ach, Kaidan.
Kaidan, I'm sorry. But why'd you come here?
Hackett ordered us to come. Said you'd know what was going on.
I do.
Hallelujah. Some answers, finally.
Alleluja.
Maybe. I've discovered plans for a Prothean device, one that could wipe out the Reapers.
Here on Mars?
Nie, tu na Uranie.
In the Prothean archives, yes.
Wow, dostałem trzecią opcję dialogową do wyboru. Chwalmy Pana. Ech, a jak już jesteśmy przy chwaleniu Pana, to niech zabierze stąd Kaidana, bo naprawdę nie chce mi się z nim użerać.
We've known about the archives for decades. Why now?
Process of elimination, mixed with a little desperation. When I got the data on the Alpha Relay incident, I knew I had to do something. Hackett knew it too. I contacted him as an information broker, and we pooled our resources looking for a way to stop the Reapers. My search led me here. Hackett got me access to the archives and kept me updated on your status. I meant to come see you, but
A tak, jeśli ktoś nie pamięta albo nie wie, to Liara po Mass Effectie jeden stała się handlarzem informacji. Handlarzem informacjami na Ilium. Ale nie będę też spoilerował jednego D L C. Ech, te ciężkie wybory.
I think your work here is a bit more important.
I suppose it is. In any case, my work paid off.
Ha, friendzone.
The archives are full of data, an overwhelming amount. I think I found what we need.
No, nareszcie dobre nowiny.
Sounds like this weapon might be our best chance to blow the Reapers to hell.
It's not a weapon, not yet. It's plans for a device, a blueprint.
It's more than we had a minute ago. How do we get it?
The archives are just across that tramway. Assuming Cerberus hasn't locked it down.
What are they after?
Yeah, they seem hell-bent on catching you.
They want what I'm here for. What we're all here for.
But why?
Bo to Cerberus.
The Protheans came close to defeating the Reapers. They had plans to destroy them, but ran out of time.
And anything powerful enough to destroy the Reapers are...
Just might be something Cerberus would be interested in.
Yep.
So it's a race to the archives.
O nie.
We've got company.
Bring it on.
No come on, ja chcę już postrzelać.
Not this time.
Nie?
What?
Get back to the shuttle. If Cerberus beats us to the archives, I need you covering the exits.
Wyślij Kaidana!
But...
Now, Lieutenant.
No. I zaczynają mi wiercić.
I hear them. We should take cover.
W sumie to fajnie się zgrało z tym, co się działo przy drzwiach.
Looks like they found us.
Hmm. Czym mogę was potraktować? Na przykład tym, bo to powinno być w miarę A O E.
Not a problem for someone with biotics.
<laughs> E, bardzo lubię to, jak się przewra-, jak się przewracają po zamrożeniu.
You can't hide forever.
<laughs> E, takie statuły lodowe.
You're going to need more than guns to finish them, Shepard.
Ale jak to? To co ja niby mam zrobić? A, czy to jest tutorial, żeby używać mocy Liary? Liara?
Can't just shoot them.
Czy ja ominąłem jakiś... No, co to jest? Zestaw medyczny. Ej, weźmy sobie. Ej, ja tutaj robię rzeczy, okej?
You can't hide forever.
Wiecie co? Idę sobie tutaj. O!
You're going to need more than guns to finish them, Shepard. They sabotaged the elevator.
O! Come on!
There's gotta be another way up.
Wiecie co?
Can't just shoot them!
Mm, fajnie. To może w takim razie chciałbym użyć twojej mocy. Dziękuję. Ach. Wiecie co, ja uciekam! Jak prawdziwy mężczyzna.
Can't hide forever!
Jak prawdziwy mężczyzna zwany komandorem Shepardem. Ej, mogę wejść tutaj? Mogę wejść tutaj.
You're going to need more than guns to finish them, Shepard.
<laughs> Ej, mogę zrobić przewrót, ach. Mhm. Czy w ogóle mi się to... Naprawdę, mam wrażenie, że to mi się zablokowało.
Can't just shoot them!
Jak to nie? Strzelanie jest odpowiedzią na wszystko. A z drugiej strony...
You can't hide forever!
<sighs> Naprawdę, jestem w kropce. Czy są jakieś specjalne guziki, o których nie wiem? Pomoc w nawigacji. Obrót za osłoną. O. Zatem dlaczego szybki zapis nie jest na nie szósty, tylko F sześć? Następna broń, rozkazy. Rozkaz przegrupowania. Rozkaz ruchu. Rozkaz ataku. Menu podręczne. Menu podręczne. Nie ma żadnych granatów? Naprawdę nie ma nic? No dobra. To w takim razie... Czy mógłbym...
You're going to need more than guns to finish them, Shepard.
No bo wiecie...
Can't just shoot them!
Szczerze powiedziawszy, chciałbym móc zrobić cokolwiek ni innego niż...
You can't hide forever!
Nieskończona jest ich ilość. Co mi się nie podoba, ale... Piu, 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 piu.
You're going to need more than guns to finish them, Shepard.
Dobrze, spokojnie. I got this, I got this. Chyba się kończą.
Can't just shoot them!
Jeny, ale Liara jest upierdliwa. Aha.
All of them.
Aha.
Let's find a way up.
Potrzebujesz czegoś więcej niż broń, ale broń zadziałała, więc... O co ci chodziło, kobieto? Naprawdę. No ja nie rozumiem. I zablokowało mi się menu broni, fajnie.
Oj, no dobra. Ale w...
We need to find another way up.
Och, pewnie będzie tu wspinanie się. Ale tak, w takim razie to by było na tyle. W tym odcinku z serii zagrajmy w Mass Effect trzy. W następnym odcinku Cerberus kontra my. Czyli kontra ja, Kaidan. Czyli kontra ja i Liara. Bo to Kaidan. Urgh. Kucaj. Składaj mi hołd. Ta, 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 ta. Więc tak. Do następnego razu, komandorzy.